Kochani, z okazji 30-lecia samorządu życzę wszystkim, nie tylko samorządowcom, dużo wytrwałości w obecnych bardzo trudnych czasach, dużo zdrowia i myślę pozytywnego myślenia na przyszłość. Będzie dobrze.
Kochani mieszkańcy, drodzy samorządowcy, z okazji 30-lecia samorządu w Polsce życzę nam wszystkim, żebyśmy nauczyli się współpracować. Samorząd to nie tylko gmina, nie tylko wójt, nie tylko rada gminy. Samorząd to my wszyscy. Jesteśmy po to, żebyście czuli się bezpiecznie i dobrze w swojej małej ojczyźnie. Rozmawiajcie z nami, a my będziemy rozmawiać z wami i na pewno Ustronie Morskie będzie coraz piękniejsze i będzie coraz lepszą ojczyzną dla nas wszystkich.
Dzień dobry Państwu. Z okazji Dnia Samorządowca życzę Państwu wszystkiego najlepszego. Samorządowcom wytrwałości. Zapraszam mieszkańców do kandydowania w przyszłych wyborach, żeby było z kogo wybierać i żeby to były osoby najwłaściwsze. Dziękuję.